Hej. Wiecie, co ja zauważyłem? Z moich oczywiście już trzydziestoletnich obserwacji, że prawie w każdym miasteczku małym, mieście to już nie wspomnę, ale w małym miasteczku jest jakiś top model, dobrze wyglądający chłopak. Taki, że <laughs> pół Hollywood należałoby do niego, jeżeli by miał mądrą głowę, jeżeli miałbym yy, <laughs> wiarę w siebie, jeżeli miałby pewność siebie, jeżeli miałby yy, <laughs> dar przekonywania i wierzyłby w siebie, tak tylko proporcjonalnie jak wygląda. Żeby miał tylko taką wiarę, tak jak wygląda, żeby tylko w ten sposób wierzył w siebie. Nic więcej. To kobiety z całego świata prosiłyby, prosiły z wielu <laughs> części świata, żeby tylko się z nim spotkać. Prosiłyby. Znam wielu takich mężczyzn, którzy wyglądają jak top model. Tak naprawdę, gdy zapytałem sto kobiet na ich temat, to dziewięćdziesiąt osiem powiedziała, nie no, nie można nic powiedzieć, no podoba się każdej, nie? Dwie ewentualnie na sto kobiet powiedzą, nie no, bardzo przystojny, tak, no zgadza się, zgadza się, no nie w moim typie, bo ja wolę na przykład, bo on jest czarny, ona woli blondynów, ale tak, no, no bez dwóch zdań przystojny, tylko takie wypowiedzi. dziewięćdziesiąt osiem powiedziało, nie no, ideał wizualny, a dwie ewentualnie mogą powiedzieć, no ja, jest przystojny, ale ja wolę po prostu trochę inny typ, no ale nie ma tutaj co ukrywać. W ten sposób kobiety mogą się wypowiedzieć, <laughs> nie ma innych wypowiedzi. I wyobraźcie to sobie, że tacy panowie, tak wyglądający, na sto kobiet jest y, wypowiedzi, jedna ewentualnie, która będzie skrzywiona przez życie, powie, no, że ona woli, wiesz, kogoś innego i to, i to wszystko, nie, że on w ogóle nie, nie ten, nie, ale to, to wiadomo, jaki typ to jest kobiety, taki jak ja często na swoich filmach omijałem szerokim łukiem, y, y, której bym tylko postawił lustro naprzeciwko siebie i żeby spojrzała na siebie. Więc <laughs> niepodważalnie ten facet mógłby robić karierę wizualną na całym świecie. Kobiety, gdyby miał taką samą pewność siebie, jak wygląda, byłyby od tak. On powinien tylko podejść do kobiety, uśmiechnąć się, powiedzieć, pokazać tak słuchawkę, żeby, albo przedstawić tylko do niej numer telefonu, znaczy <laughs> telefon, żeby ona mi wpisała numer i to wszystko. On nie musi się odzywać gdziekolwiek nie będzie na świecie, w jakimkolwiek kraju, tylko wystawia numer, yy, daje telefon, uśmiecha się i ta kobieta sama zapisuje numer, bo wie i w jaki sposób ten chłopak wygląda. Oczywiście musiałby do tego dołożyć pewność siebie, y, uśmiech, luz, swobodę, żart.
I wyobraźcie sobie, że większość, powtarzam, większość z takich mężczyzn, <coughs> których ja przynajmniej spotkałem, być może znowu mam yy, okulary czarne i <laughs> nic nie widzę, albo jestem ślepy po prostu, albo jestem ślepy, ale większość z tych mężczyzn, wyobraźcie sobie, nie dowierza kompletnie w siebie. Jeżeli ja im powtarzałem, mówiłem: człowieku, ty możesz mieć naprawdę każdą, nie że tą, tamtą, średnią, przeciętną, zastanawiam, ty możesz mieć prawie każdą kobietę na świecie. Oczywiście jak będzie kobieta zakochana, będzie miała faceta, będzie miała męża, to przez jakiś czas na ciebie nie spojrzy. Spojrzeć zawsze spojrzy. Przez jakiś czas nie będzie być może tobą zainteresowana, ale wiadomo, jak to jest w związkach, różnie. Dzisiaj jest, za pół roku, za pięć lat, za dziesięć lat już tego związku nie ma. Więc tak i tak nigdy nie przejdziesz obok żadnej prawie kobiety obojętnie. I powiedz mi, jak to jest? To jest też taka edukacja dla pań, żeby te panie, <laughs> żeby panie również wiedziały, że w ten sposób to funkcjonuje. Jak to jest, powiedz mi, że ty zastanawiasz się, czy ty masz w ogóle podejść do kobiety. Ostatnio taki przykład takiego chłopaka z pewnego miasta. Auto za milion złotych, chłopak perfekt, perfekt wizualnie i wykształcony, i mądry, i kumaty. I ten chłopak w aucie za milion złotych z takim wyglądem, z, z kulturą osobistą i z wykształceniem, i z fajną y, rozmową, nie jakiś prostak, nie jakiś y, y, idiota po prostu, tak można powiedzieć w skrócie, tylko fajny człowiek. On w ogóle podejście do jakiejkolwiek kobiety to jest abstrakcją. Abstrakcją. On w ogóle dziwi się, jak można podejść tak do kobiety, wiesz, yy, i zagadać, nie? No wiesz, jak jesteś w towarzystwie, yy, jak wypijesz te dwa piwka, nie? I jest was piętnastu i wszyscy trzymacie portfeliki w ręku, ściśnięte, no to wtedy jest łatwiej, wiesz, jeden cię pozna, no ty się uśmiechniesz, ha, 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 hi, hi, hi i wtedy jest fajnie. Ale jak widzisz kobietę na żywo, to no właśnie, to co ty tam czujesz? I z tym pytaniem chciałbym cię pozostawić. W każdym bądź razie, gdybyś chciał to zmienić, na dole masz link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. Jak zawsze dziś pozdrawiam Was z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek i pamiętajcie o tym, to, że facet wygląda top, to nie znaczy, że ty nie masz żadnych szans przy nim, bo tak naprawdę w większości przypadków Mężczyźni bardzo dobrze wyglądający nie podchodzą do bardzo atrakcyjnych kobiet, nie potrafią często zagadać, mają blokadę, są tak samo sparaliżowani, są zakompleksieni, brakuje im pewności siebie. Gdyby, powtarzam im zawsze, gdyby dodali tą pewność siebie, którą proporcjonalnie połączyliby ze swoim wyglądem, byliby, <laughs> byliby znani na całym świecie z, ze zjawiskowych podbojów kobiet. A często tych mężczyzn tak wyglądających można spotkać z przeciętną albo często z mniej przeciętną kobietą, która jeszcze robi bardzo często z nich i trzy kropeczki. Trzymaj się ciepło. Hej!